Szczęść Boże, witajcie. Mamy dzisiaj czwartek, jest 2 listopada. Posłuchajcie fragmentu z Ewangelii według świętego Jana. Jezus powiedział do swoich uczniów: Niech się nie trwoży serce wasze. Wierzycie w Boga i we mnie wierzcie. W domu Ojca mego jest mieszkań wiele. Gdyby tak nie było, to bym wam powiedział. Idę przecież przygotować wam miejsce. A gdy odejdę i przygotuję wam miejsce, przyjdę powtórnie i zabiorę was do siebie, abyście i wy byli tam, gdzie ja jestem. Znacie drogę, dokąd ja idę. Odezwał się do niego Tomasz. Panie, nie wiemy, dokąd idziesz. Jak więc możemy znać drogę? Odpowiedział mu Jezus. Ja jestem drogą i prawdą i życiem. Nikt nie przychodzi do Ojca inaczej, jak tylko przeze mnie. Dzisiaj moją uwagę w tym fragmencie Ewangelii zwróciły słowa Pana Jezusa, który mówi, że w domu Ojca mego jest mieszkań wiele. Jest wiele dróg do Boga, jednak zaraz potem Pan Jezus mówi, że ja jestem drogą, prawdą i życiem. I w nikim innym nie ma zbawienia, jak tylko w Nim. Bóg w Jezusie stał się człowiekiem i w Nim przygarnia każdego, kto ma w sobie choćby odrobinę dobrej woli w poszukiwaniu prawdy, miłości i życia. Szukajmy. Szukajmy tej woli w poszukiwaniu, a odnajdziemy wtedy Chrystusa. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Dobrego dnia. Szczęść Boże.